Cześć, zaśpiewam wam piosenkę o marzeniach. Dawajcie łapki w górę i komentarze i subskrypcje. Zaczynamy. Przez całe życie... Mm. Przez cały czas bałam się uwolnić się, dać usłyszeć ludziom to, co zawsze w sercu mam. I jestem pewna, że to jest to. Chcę śpiewać, no i śpiewać. I jestem pewna, że to jest moich marzeń czas i spełniać się, więc najwyższy czas, by pokazać to, co zawsze w sercu mam. I nadszedł wreszcie marzeń czas, by pokazać to, co zawsze w sercu mam. I nadszedł dziś ten czas. Dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I proszę o łapki w górę.